R.I.P. Didn't mean to get savage. 2019,
Witam serdecznie. Na sam koniec mojego wieczoru jeszcze dzisiaj dokoptowałem sobie. Słuchajcie, bo już zaczynam, tak, już zaczynam, to jakieś drewko miałem pocięte. Coś było przygotowane, no to wiem, że już ruszam, więc tu leży kupka słomy, no to pierw, nie, tam były osoby, co tam coś chciały słomiane, więc dobra. Jest korpus słomiany. Ulepszyłem, słuchajcie, moje prawidło stare, tak. Zrobiłem to najbardziej równo, jak tylko potrafię. Zrobiłem sobie lżejsze, w tym momencie no łatwiej mi tym manewrować, no i co? I teraz jak mi odbije palma, to jeszcze nawiercam dziury. Dziury w tej ramie, nie? Dolnej. W tym nawiercam sobie dziury, żeby było to lżejsze. No dobra, no to coś tam nawierciłem, ale bez przesady. Najważniejsze te, nie? Wszystkie to są najważniejsze, żeby to przyciąć, bo to bez sensu to dźwigać non stop. No i dobra. Tak, moje prawidło trochę jest podlepszone. Widzę, że ten korpus wyszedł lepszy. Tak. No i wsio, nie? I ze słomy złożyłem piękny. Teraz te druty trzeba domontować, tak? I będzie korpus jak ta lala. Tak. Oczywiście te słomiane, one mają to do siebie, to znaczy u mnie te ule jak wyjdą, to one nie pracują. Jakoś specjalnie nie pracują, nic się z tym nie dzieje, że ta ściana pływa. Ale jak ktoś na słomianym na przykład usiądzie, no to jest szansa, że się tu usiądzie, no to jest szansa, że się trochę może, nie, coś tam zadziać. Ale to w razie czego wystarczy młoteczkiem odklepać z powrotem. Te druty, one są porządne. Przytrzymują naprawdę bardzo dużo, z tym, że po prostu trzcina jest taka, zachowuje się sprężyście, nie? Ja i tak dużo nabijam. W tym korpusie akurat jeszcze tak dużo nie włożyłem, no ale wiem, że mogę więcej. <laughs> Wiem, że mogę tutaj nawkładać więcej, jeśli tylko będę chciał. Ale to już by było trudne po prostu do skręcenia, tak? Więc tak, tej trzciny daję optymalnie po prostu. Ja w miejscu, gdzie rozpocząłem w ogóle historię jakąś z pszczołami, to tam były korpusy, że ja go się pytam, mówię, z czego ty to porobiłeś, nie? Że to takie jest. Nie? On mówi, że ze słomy żytniej, nie? Ale ja mówię, no ale to ona nie wygląda jak słoma już, nie? A on mówi, no bo to było z tych wszystkich odpadków po cepie. Po cepie. I on mówi, że to było po cepie i to wtedy była wymiętolona ta słoma. Słuchajcie, tam było wszystko. Tam była, ona by była, on, jak go znam, to on raczej nie przykładał do tego jakiejś nie wiadomo jakiej wagi. I tam wszystko było. Tych źdźbeł było mnóstwo. Czasami ściana to było, większość to było źdźbła wyciepane.
No to te korpusy były, nie? Pozżerane przez te myszy od środka, no przez tyle lat te pszczoły, tak. No to te korpusy, ale dzisiaj byliśmy na wycieczce samochodowej i stoją te słomiane ule, więc tak, no ma, nie? Pszczoły. Tak, widziałem, że sobie nawet tam coś dokoptował, tych pszczół ma, nie? Z 15-20 on może tam mieć. Tak. Byłem też jeszcze jedno miejsce dzisiaj obwiedzić na jabłkach trochę. To pszczoły też stały. I latało coś tam jeszcze nawet. No to tak, no to ludzie coś tam zimują tych pszczół. Widzę, że w tym roku może to bardziej wyszło, bo w tym jednym miejscu, co te jabłka, no to w zeszłym roku stał chyba jeden czy dwa ule tylko. Nie? Tak. Więc te pszczoły słabo, nie? Później waroza je dobijała na tych zadupiach, bo ja na przykład wiem, że on ma bardzo daleko do tych pszczół i on że jeździ tam rzadko. I w zeszłym roku te pszczoły tam waroza zażarła. Nie? Tak. I co? Dowiedziałem się, no właśnie, że zielone pogotowie przecież, nie? To pan Grzegorz to on zbiera te roje, słuchajcie, on faktycznie może mieć tą pszczołę dzikszą tam pod tym lasem u niego. Tam jest jakiś facet, co ma pszczoły i u niego raz stały dwa warszawiaki jakieś, już nie pamiętam jakie, chyba poszerzane. I myśmy tam poszli, bo coś tam się roiły. No to te pszczoły były takie, nie? Niemiłe były, to było widać, że to dzikusy tam z tamtej, nie? Te roje, te rojówki, te wszystkie i tam jest jakiś facet, co te pszczoły tam się roją. I on rzeczywiście, on mieszka, tam jest ogromne jakby przestrzenie pól. I on mieszka na skraju lasu. Nie? I on, tam mu dużo rojów siada gdzieś na skraju tego lasu. Tak mi się wydaje. I on po prostu ma tych rojów z tych pasiek takich, tych tam są zadupne pasieki, tam, no, tam jak ten facet, co przywiózł mu te poszerzane, to paskudnie, nie? Czarne wszystko, te pszczoły, to było widać, że zapuszczone to, nie? Że to dzika wersja będzie pszczół. No i on nałapał tych rojów i pisał już na Facebooku, że tam ma, nie? 3 rodziny czarne i tam, że nie da rady z nimi. No, teraz robię te warszawskie. Już mam plan na to, gdzie będą warszawskie stały. Będą stały oczywiście niedaleko mojego ogrodu, tego co robimy. Znaczy, będą one na tej samej powierzchni tej działki, że tak powiem, ale będą daleko w krzakach, słuchajcie. Dojazd będzie fajny. Wszystko będzie w porządku. Ulokuję te trochę je w krzakach na samym narożniku. Tam w ogóle praktycznie ludzi nie ma. Nie wydaje mi się, żeby ktoś tam chodził specjalnie.
Chyba że ktoś kosi łąkę. No nie? No to przez łąkę będzie dojazd do takiej tam skarpy w tej parowie i będziemy znowu trzymać w krzakach pszczoły. Tylko że tamta pasieka będzie może trochę bardziej na dziko. Szopę jakąś tam zrobię z tych drzewek, żeby to z trzciny zrobię, żeby mieć jakieś zadaszenie i tam będziemy tak trzymać te warszawskie właśnie. I tam ja pozanoszę te dzikusy. <clears throat> No i oczywiście pewnie moich pszczół trochę, nie wiadomo. Ale to, co zdobędę te dzikusy, to pozanoszę tam. Tutaj nie będę robił, nie? Bajzlu z tymi dzikusami, a tam mogą one siedzieć w tych krzakach. Tam nikomu nie będą w ogóle przeszkadzać. Więc tam wmontuję kilka tych uli będzie, ale oczywiście też znajdą się moje pszczoły, no to jest oczywiste, tak? Prawdopodobnie tak, żeby dla szpanu stał, to na górce będzie stał ul na przykład Ostrowskiej, nie? Ten chyba Ostrowskiej tam postawię i kupię te 30 ramek Ostrowskiej. I tak po prostu spróbuję utrzymać jeden ul na jednym typie jakimś tam ramki, nie? Tak, to z Wielkopolskiego to jakoś to przerzucę i wszystko, nie? Się uda zrobić taki ul. Bardzo sprawnie, więc tak to zrobimy, nie? Powkładamy jakieś tam ramki, utnę nawet moje ramki. Po prostu odbudowane ramki, no nie? Utnę piwo. Tak, żeby się ucięły razem z tym woskiem, z tym wszystkim. <laughs> Jeżeli pasowały na Ostrowską, no i te kilka ramek zrobi mi to zapoczątkowanie. Wsypię tam pszczoły, wywiozę je tam i już będą stały pszczoły. Więc tak, i będą tam pszczoły takie, że będzie taka pasieka, że ul będzie jeden pokazowy, nie? Ze względu na ogród, tam jak będzie się wjeżdżało, to będzie się widzieć na takim wzgórzu o ten ul. Jak będzie coś tam szarzał i będzie się robił brzydki, no to pomalujemy go i będzie znowu jakoś ładny tam, nie? Żeby ładniej wyglądał, że stoi ul, taki jakiś tam kolorowy. No to taki będzie wstęp, nie? Pszczelarski też, że coś będzie też dla nich, nie? Że ten pasieka, nie? Że ja tam będę, że to będzie ładnie, nie? Coś będzie, jakiś element mój, że będzie ładny. A no i co? I oczywiście w tych krzakach będą postawione te wszystkie moje warszawiaki. Tam jest też glina, tam jest wszystko, słuchajcie, żeby to popoprawiać sobie. Te warszawskie to będą dużo mniej tak jakby kłopotliwe ule, tak? Bo one będą po prostu, no, kłopotliwe. No nie będą właśnie kłopotliwe, no bo co? No bo jakby to powiedzieć? Tam będzie mniej do roboty, tam będę miał mniej rzeczy, będzie mniej tych korpusów, mniej tego wszystkiego i tak dalej, i tak dalej, nie? Tam nawet jak sobie zrobię tą szopę, no to te słoiki puste, co tam sobie, nie? Albo nawet pozabieram te słoiki w skrzynkach, przecież w cholerę stamtąd, na sam koniec, żeby umyć. Przyjeżdżają czyste i wracają do umycia, nie?
Tak. A tam tylko będą na przykład na pole karmienia słoiki pozawożone. A jak nawet jeśli, no to słoiki by stały, nie? Na przykład jakiś okres czekały na mycie. Więc ja tak zrobię, nie? A tak to ogólnie to nic specjalnego nie będzie potrzebne do tych uli. A ramki ewentualnie, co będę próbował robić z ramkami? Nie? Ramki to będę próbował coś takiego zrobić, żeby może... Ja nie wiem. <laughs> Nie wiem, co ja będę próbował robić z tymi ramkami tamtymi, co będą na miejscu. Nie? Może będę je po prostu wywoził raz na jakiś czas, jakąś ilość ramek po prostu i tyle, tak? Tutaj do budziaka, czy coś tam. Te ramki, tak, żeby zrobić miodobranie, no to miodobranie to można było u nich zrobić w stodole, nie? Na szybko przykręcić i mówię, dobra, dzisiaj będę u was kręcił miód. Powożę taczką i się pokręci i też dostaną swoją dolę, nie? Pani przyniesie garnek i nalejemy, nie? Garnuszek miodku i wszyscy happy będą, nie? Mamy swój miód. Tak. Tak, oni sami osobiście to w życiu by nie tam pszczół nie mieli żadnych nigdzie, więc tak, no to zawsze się im sięgnie, tak? Zawsze jak mi się plaster odłamie czy coś, no to gdzie go zaniosę? No to im zaniosę. No i zawsze będą mieli też, nie? Plaster jakiś świeżutki, co mi się gdzieś ułamał i na nim miodku nazbierane czy coś tam. Czyli jak żołomiód robię i coś urwę. No to ze mną to zawsze każdy ma dobrze, nie? W koło. Zawsze każdy dostanie co roku coś z tych pszczół, takiego, co nie dostanie nigdzie indziej, nie? Będzie chciał pierzgę, no to przyjdzie i wytnę mu kawałek pierzgi z ramki, z ramką i mówię, masz, wyskor, wydziabaj sobie. Nie, będziesz miał pierzgę świeżutką, więc zawsze tak. Te pszczoły, no to nie wiem, ile tych uli warszawskich skomponuję, ale liczę na to, że zrobię ich 10. Nie, to już jest jakaś pasieka. Nie? 10 to już jest jakaś pasieka i spróbuję zasiedlić 10. Narobię troszeczkę tutaj może odkładów, się z ludźmi pozamieniam, nie? Tak jak pan Grzegorz, no to co? On z tymi dzikusami, to on i tak chodzi do tych pszczół w kaloszach, w kurtce zimowej i w rękawiczkach na lepiej od spawania, nie? Ale no to dobra, nie? No to po prostu pozbędzie się tych najgorszych swoich pszczół. Jeśli ja zauważę, że to nie warte jest tego, żeby to wziąć na pasiekę i po prostu no, wiedzieć, że to są bardziej dzikie, nie? A nie tam zdziczałe krajanki czy coś tam, nie? Żółte, pomieszane i to takie, nie? Paskudztwo jest po prostu. No więc to zależy wszystko, jakie to pszczoły są. Ale jeśli tak, no to oczywiście, nie? Pozamieniamy się. No ja tam na ślepo, nie? Przyjadę z rodzinką jakąś, tak? Więc co mi szkodzi tych pszczół, nie? Jak faktycznie, nie? Po tym kwasie widzę, że te pszczoły nie są zniszczone przez tą warrozę. Trochę ta motylica mnie ponękała, tak? No i w niektórych ulikach prawda jest taka, że tam, gdzie na przykład przesypałem na płytki, Ale nie zrobiłem kwasu, nie? Nic. No to tam też był czerw trochę siepnięty, ale to był przez warozę siepnięty, nie? Ale to było kilka komórek, ale były. Nie? A motylica robiła gorsze zniszczenie, ale do dzisiaj no, się dziwię na przykład, że jedne pszczoły miały ładnie czerw i wszystko, te kupne z neta, to w ogóle mnie zaskoczyły, bo one miały wszystko spoko i ja tam nie widziałem jakichś specjalnych, tam nie było żadnych motyliców, nic, a nagle, nie? Ten czerw cały się nagle rozstrzelał. Tak jakbym, nie wiem, otwierał ul i trzapał ramkami, żeby nie wiem, co tam nim narobić, nie? Czy przechłodził, nie wiem, nie? No to tak, nagle tych pszczół tak, coś takiego się im stało. Ale nie wydaje mi się, że na przykład motylica by zniszczyła 80% plastra. Ja tam nie widziałem tak motylicy, żeby była w tych ulikach, bo to no, nie? To bym może się wcześniej też połapał. No. A na tych moich, no to ja wiedziałem, nie? Że motylica niektóre uliki nęka i wiem, że niektóre po prostu by może inaczej zafunkcjonowały mi, nie? W tym pewnym momencie. No ale na szczęście w samym końcu to tak czy siak ja dużo więcej uli bym nie miał kompletów na pszczoły jakoś specjalnie, bym musiał kombinować nie wiadomo co. A tak przynajmniej mam wszystko pokompletowane w tych skrzynkach, w tych ule mam poustawiane tak jak chcę, nie? I nic nie kombinuję, że tam jeden korpus, duperele i nie wiadomo co, tylko wszystko mam tak jak ja chcę mieć poskładane. No i mam tylko dwa puste ule na sam koniec mi zostały. No, bo może bym poskładał trzy, nie? No ale no dobra, no to nie ma co dzikować. To i tak jest okej. Na moje. Jak mi by przezimował tak z 20 rodzinek, no to by było fajnie. Wtedy na pewno bez skrupułów bym zaraz robił tamte, nie? Warszawskie zwykłe. <laughs> Zaraz bym już coś tam zasiedlał, żeby od razu tam już stały przynajmniej od wiosny, że już bym miał wiedzieć, po co tam jeździć, trochę sobie porobić, nie? Tą skarpę trochę przeryć, zrobić sobie trochę półeczkę, takie miejsce, żeby o... Ja nawet, tam jest bardzo blisko do trzciny, słuchajcie. No ja po prostu coś powiążę na sznurki, czy na druciki, powiążę badyle o skarpę, wykopię tak, że mi się zrobi taka niby ziemianka, nie? I to trzciną to poukładam, słuchajcie, poprzywiązuję byle jak tą trzcinę tam, grubo jej nawiozę i to jak korpus postawię pusty czy coś, to nie zamoknie, chociaż o to chodzi. Albo jak jestem na pasiece i nagle pada, no to się schowam pod tym moim szałasem i to wystarczy. I mam nadzieję właśnie, że przy kwestii warszawskich zwykłych ja będę miał tam dużo mniej, tak jakby. Ja tylko będę musiał się tylko pomartwić tym, żeby no jednak te ramki stamtąd powywozić na przykład, nie? Że jak przyjeżdżam, to coś przywożę ramek, odwożę, nie? Ale puste na przykład to uważam mogłyby leżeć. Ja tam na pewno zrobię opalarium, wszystko tam porobię w tych krzakach. Tylko tam to będzie totalna dzicza, tam nie będę robił żadnej infrastruktury, że domek, coś, duperele, nic. Nic, nie? Podejrzewam, że dambiodobranie to też sobie wywieziemy, albo właśnie mówię, będziemy w stodole wykręcimy u nich. Nie? No to tam Raz czy drugi raz przywiezie się miodarkę i się zrobi. Wydaje mi się, że oni będą zadowoleni, bo to będzie dla nich też nowość. Nie? A tam jak teraz widzę, że mają jakby więcej czasu na swoje życie, tak jakby, więc no, może będzie im się to podobało. Jak nie, będą się bali tych pszczół, no to bo oni się tak goły boją. No to wywożę sobie te ramki, kiedyś woziłem ramki, tak. No i będę miał, nie? W tym dziczy tam pszczoły. Tak, uważam, że to pierwsze miodobranie rzepakowe to nawet można, słuchajcie, zrobić tak po prostu. Po prostu na pasiece, nie? Ale już późniejsze miodobrania w moim przypadku już nie, już by nie przeszło. Tak to może bym wykręcił jakąś część uli, nie wiem, wykręciłbym 5 uli i bym musiał się zwinąć tego dnia, nie? I później kolejnego też bym wykręcił 5 uli i bym musiał się zwinąć. Bym zrobił to po prostu rano o 5. Czy tam o 4 już bym był na tej pasieczce. Tak, no to zrobię tam te warszawskie, to będą tam, to będzie moja pasieczka. No i zrobię 10, nie? Na razie mam 3. 2 z pieńków. Jeden jest fajniejszy, drugi jest bardziej do glinowania. A jeden mam z tych desek. No i teraz nie? Kwestia tartaczna i nawet może jak już będzie katastrofa, że nie będę miał z czego porobić, żeby mieć te 10, to nawet z jakiś, na przykład, no nie wiem, tutaj mam cały czas szafki. Normalnie ze śmietnika szafki, ale są drewniane. No i z tego porobić jakieś tam ściany, chociaż takie chude, jednościenne, nie? Aby były. Aby były i będziemy tam trzymać w tych krzakach te pszczoły. Będziemy mieć ule takie, takie i takie, nie? Ale wszystkie no te warszawskie właśnie jakieś tam, właśnie w tej koncepcji, nie? Że mi to wszystko pasowało. I z tym wielkopolskim u góry to będą super ule, ja jestem bardzo podgrzany. Ja rozmawiałem i z panem, i z panią, tak, z właścicielami, nie? Tak podchody robiłem do jednego, drugiego osobno, nie? To oni już myśleli, że ja już pszczoły przywożę, nie? A ja <laughs> mówię, nie, za rok, ale ty już mówiłeś, jakbyś już teraz przywoził. No tak, no bo to chciałem was sprawdzić, tak? <laughs> Nie? A oni mówią, no dobra, nie? No to no to ja sobie tam przygotuję coś, nie? Stojaczki, duperele. Ja to lubię, nie? Jakąś półkę coś wykopię, żeby to mi prosto stało, żebym mógł chodzić po tym prostym, nie po krzywym. I te pszczoły będą tam stały, nie? Do ukichanej. Tak, automatycznie. No będę też podchody robił do ogrodu. Coś tam porobię przy tych pszczołach. Mówię, a idziemy przeciąć sobie krzaka jakiegoś, nie? Jak to ja, coś innego. No to wpadnę i tam przetnę na przykład coś, co lepiej przeciąć latem niż teraz. Jakieś kaliny czy coś tam, nie? To przetnę wtedy na przykład wiosną. No i ja im to zaproponowałem, że właśnie będzie taki układ, nie? Że po prostu mnie tam nie ma, bo ja nie wiem po co tam być latem, tak jakby, a jak będą już pszczoły gdzieś właśnie u nich tak jakby stać, no to ja sobie podejdę, nie? Do tego ogrodu, będą tam moje graty zawsze gdzieś leżeć i wtedy coś chapnę do ręki i obetnę sobie krzaka. To da dużo, tak? To ja uważam, że to da dużo, że no tak, nie?
No. Czasami to nawet jest tak, że pyta się pani, nie? Byłeś wczoraj? No byłem. Od której do której? No nie wiem, no jakoś tak do ta. Aha, no dobra. Nie? No, a ja tam byłem. Nie? Przez ten czas po prostu byłem, nie? Zawsze jej mówię, no byłem tyle i tyle, nie? Jakoś tam byłem. O wpół do coś, skończyłem o wpół do coś, bo byłem głodny. No, <laughs> no ja mówię, ja muszę jechać do domu, bo ja się tak zgłodniałem, nie? Ale ty jesteś tylko trzy, ale ja jestem tak głodny, nie? Jak, <laughs> no, jadę do domu na obiad i mam gdzieś, nie? No ale no to co? No to ogród i tak już, słuchajcie, naprawdę pojechałem ostro. I teraz zaczniemy od poniedziałku. No, to od poniedziałku jak zaczniemy, to jeszcze tydzień, to są jeszcze oczywiście elementy ogrodu. U góry są na klombie jeszcze ze tak trzy jałowce takie, co trzeba je w poduszeczki, ale to muszę nożyce nosić i tak dalej. Nie? To tam się jeszcze coś jest do przecięcia. I niżej coś tam jest, te bluszcze, nie? No to tak, no to tak. Jeszcze są takie podchody, że na przykład o, gdzieś podejdę w element ogrodu i spędzę w sumie tam cały dzień. Nie? No i wtedy, nie, zrobię na jedwabiście. Ja to tak bardziej się bawię, bo kiedyś było tak, że pani to raczej była taka, żeby właśnie te chwasty wszędzie wyrywać w ogóle. A ja ją właśnie nauczyłem, mówię, pani zostawi tego chwasta i on będzie fajny. Na przykład, o co się na przykład teraz rozchodziło? O dziewanny się rozchodziło. No nie, rozchodziło się o żywokosty. Ale to pojedyncze sztuki. Nawet o mlecze, o mniszki, to też pojedyncze sztuki. Tak, i to taka jak pojedyncza sztuka gdzieś rośnie, to fajną rozetę, albo oset gdzieś. Ja mówię, pani zostawi ten oset, zobaczy pani, jaki to będzie oset. Nie? Albo ma tam, były gdzieś osty takie, co miały takie wielkie, te badyle takie wyjątkowe one są, takie osty, nie? Ja mówię, pani, to są wyjątkowe osty. One muszą, to czy ostrożenie, czy jakoś tak. No i ją nauczyłem, nie? Czy na przykład dziurawiec. Ja mówię, pani zostawi tego dziurawca tamtą kępkę i on będzie miał piękny, żółty kwiatek co roku. Aha, to nie wyrywać. Ja mówię, nie, broń Boże, nie wyrywać. I się nauczyli. Zauważyłem, że nic nie robią, dopiero <laughs> czekają na mnie jesienią. I to wtedy ja to przekoszę, przeryję, przegrabię, a na za rok znowu rośnie, tak? No to i tak, i ja mówię, tak, bardzo na przykład nauczyłem ich, że w ogrodzie musi być trochę leśnie. Że ja nie mogę non stop wygrabiać, bo pani, ja je na przykład tłumaczę. To ile pani tu kory kiedyś naładowała i później się dosypywała? Ja mówię, ona mówi potąd.
No nie? A ja mówię, a co się stało z tą korą? No zniknęła. <laughs> A ja mówię, no bo ona się rozłożyła w coś tam i jej tak nie ma, wyście to wygrabili później, bo się zrobiło ziemią i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I te drzewa non stop też pobierają przecież, a oni te gałęzie, co te drzewo, nie, skumulowało z tej kory, z tego wszystkiego, to wynosicie non stop. A jak na przykład zostawicie pani, że pani zostawi gdzieś tam kupkę gałązek z liśćmi, liście opadną, gałązki pani weźmie. Za nie wiem kiedy. <laughs> Nie? Za nie wiem kiedy. No i oni to załapali. I rzeczywiście tych gałązek nagle powstało w bród. Jej się to spodobało, że to takie leśne jest, że to z grubsza wybierzemy tymi widłami i się nie patyczkujemy, tylko z tych kamyczków warto, nie? Powybierać wtedy trochę lepiej. Wiadomo, żeby było ładniej. A tak, to tam w tych polach, no ja jej właśnie ją też namówiłem, że w tych drzewach, co ja teraz poprzecinałem, bo na przykład niektóre drzewka, to ja nie przycinam na przykład na raz, od razu mocno, nie? Na przykład śliwki ciąłem przez 2 lata. W zeszłym roku obciąłem o połowę z tego, co chciałem zniżyć i w tym roku obciąłem tak. A w zeszłym roku obciąłem mocno od razu i ogólnie wyszło ok, ale się trochę martwiłem, więc <laughs> pozostałe robię na 2 razy i wychodzi to, widzę, lepiej, ona nie dostaje tak w tyłek. Ale to i tak śliwka widzę, że ładnie odbija i wtedy z tamtym grubym pieńku powstała kulka na tej wysokości. Ja mówię, i widzi pani, teraz może pani sobie przyjść, zrobić wiosenne cięcie i po prostu tak przeciąć ala kuleczkę to, co miękkie takie i wtedy co? Te gałązki rzucić gdzieś tu, obok drzewka, niech leżą, tak rozrzucone. Ona mówi, aha. I ja jej zrobiłem tak, że ona może po tym ogrodzie swobodnie chodzić wszędzie. Ona sama twierdzi, że zrobiło się przewiewniej, tak? Że sobie chodzi wszędzie i właśnie teraz napakowałem wszędzie bylin, gdzie popadnie, porozsadzałem, naprawdę nasadziłem się z 10 taczek różnych roślin i nadal jest to, słuchajcie, do rozkopywania i sadzenia. <laughs> Więc na pewno teraz ze 3 dni coś powalczę, zobaczymy. I później na pewno co? Jeszcze tak, będę na pewno coś posadzę jeszcze przez, jak ja się napadnę, jak teraz się napadłem na sadzenie, to sadziłem rano od 9 coś już, słuchajcie, do godziny 17 sadziłem, wykopywałem, sadziłem, <laughs> no to i tak, i właśnie ja jej tłumaczę, że w tym momencie teraz, jak my posadzimy wszędzie te byliny i one się rozrosną, to te chwasty będą mniej drażniące, będzie można normalnie przekosić żyłkówką sobie w tym lesie z tych krzaczków różnych. Ona, no tak, no tak, nie? No i załapała to, nie, że to będzie prostsze. Tam wszędzie i tak jest mulina pod spodem i to naprawdę jest, to jest konkretnie wszystko tak zrobione. Kiedyś to był taki materiał, nie? Że jak oni to zrobili, ogród ma, no prawie 20 prawie, no.
A jak oni to zrobili, to naprawdę szpadlem ciężko dziś przeciąć. Nie? Więc to jest mulina i ja po prostu jak sadzę na przykład byliny, to mniej więcej wiem, no dobra, ona rozrośnie mi się tak ta bylina i ja po prostu utnę tak, tak i to co utnę, to zbiorę z wierzchu tą warstwę czegoś tam, co się nazbierało za latami i tą mulinę podegnę. Chodzi o to, że ta bylina mniej więcej wyrośnie, nie? I później ewentualnie tam nie rozedrze gdzieś czy gdzieś tam, nie? Przez przecięcia wyjdzie, więc tak, że nie, po prostu nie odsłaniam gołej ziemi na tyle, że będą jakieś odrosty się robić z innych roślin i tak dalej, i tak dalej. Tak, żeby ta roślina wypełniła tą dziurę, tak, w tej mulinie. Tak, no dodatkowo, no cały czas gdzieś tam jakieś ściółkę w zeszłym roku załatwiłem, słuchajcie, najlepiej jest tak, w zeszłym roku kupiliśmy całą przyczepę takich zrębków leśnych, ale takich dość grubych, wszystko, igliwie, wszystko, nie? No i to, słuchajcie, leżało. Ja coś tam gdzieś rozwiozłem, ale się nie podobało, bo rudo, nie? Ja się obraziłem, mówię, dobra, ciul, leżało. No i teraz się zrobiła kupka o wiele mniejsza, ale to się tak przegryzło fajnie. I w tym momencie właśnie jak podrzucam dopiero w ogród, to ta ściółka jest, powiem wam, że nawet, nawet, nawet da się przyjąć, nie? Za tę kasiorę, co tam było za 100, 150 zł cała przyczepa, ale tak ogromna, a ja tego dużo już porozwoziłem wcześniej w ogrodzie. No, on martwili się, że będzie rudo, a ja mówię, no rudo będzie, nie? Na początku, a później się zrobi z tego jakaś tam ściółka. No i nie będą rosły te chwasty i w ogóle i niektórym roślinom pomoże, nie? W niektórych częściach ogrodu jest nawalone te ściółki, że rododendrony mógł sadzić, nie? Na pałę, a w niektórych miejscach po prostu brak, tak? Więc ta moja też, nie? Będzie lądować tam, żeby ta woda bardziej zostawała w tej glinie, to będzie dużo lepsze, nie? Te roślinki jej teraz nasadziłem mnóstwo, słuchajcie, tych marcinów, te juki porozsadzałem, te juki to tam takie, nie? Ma w tym ogrodzie, no to tak, to wszystko jest do rozsadzania, do wyrywania, więc misja trwa na całego. I jeszcze mi się wydaje, już teraz będę powoli sobie właśnie zaczynał ule, nie? Coś tam dla siebie, coś tam już dla kogoś. Już tu zaraz drewno sobie poszykuję, coś zacznę, potnę sobie na wlasz, coś tu przesuszę zaraz te drewno też w razie czego, jak będę miał takie, nie? Bo deski to mam dużo, suchej deski na narożniczki. Właśnie też przemyślałem kwestię tego całego ulowania, że mi się po prostu te trzcinowe lepiej robi, bo te narożniki są wmontowane na wzdłuż. Wtedy w razie czego on mi w ogóle nie zmienia wymiaru wysokościowego, tak? Ewentualnie tu coś może się zadziać. No ale to no, na pasiece pokazywałem, to się niedużo zadziało, no to sobie dłutem zebrałem. No nie? No i to by było tyle, słuchajcie. Kończę już, idę do domu spać. Życzę wszystkim miłej pracy. Zaczyna się naprawdę już takie wstępne, tak, wchodzenie w zimowe robienie uli. I to by było to wszystko. I życzę powodzenia.